Miłość i gniew, pierwsza noc Zeynep i Halila na krawędzi. Zeynep i Halil, choć połączeni węzłem małżeńskim, wciąż stoją na przeciwnych biegunach miłości i nienawiści. Ona, przepełniona gniewem i pragnieniem zemsty, nie potrafi zapomnieć o bólu, jaki jej zadał. On, rozdarty między miłością a dumą, wciąż walczy o jej serce, mimo że wręczył jej papiery rozwodowe. W burzliwej atmosferze farmy Halil dokonuje dramatycznego gestu, usuwa wszelkie bariery między nimi, pozostawiając Zeynep tylko jedną drogę, konfrontację z uczuciami, które próbowała zdławić. Noc, która miała być spokojnym początkiem końca, staje się areną napięć, pełnych wyrzutów i niewypowiedzianych emocji. Czy Zeynep znajdzie w sobie siłę, by przebaczyć? Czy Halil zdoła udowodnić, że jego miłość jest szczera? A może papiery rozwodowe staną się ostatecznym symbolem ich rozstania? W tej historii pełnej emocji, namiętności i dumy każde słowo i gest decydują o przyszłości dwojga ludzi, którzy wciąż są połączeni cienką nicią nadziei. Siedząca przy wielkim, drewnianym stole Zeynep wciąż czuła uderzenia gniewu i rozgoryczenia. Dzień był pełen emocji, najpierw niespodziewana kłótnia z Halilem na oczach całej rodziny, potem jej własny wybuch złości, a na końcu ta nieszczęsna koperta z papierami rozwodowymi. Kiedy kobieta rozdarła kopertę i zobaczyła podpis Halila, przez jej ciało przeszła fala sprzecznych uczuć, od triumfu, że Halil wreszcie ją uwalnia, po ból, że jest gotów się z nią pożegnać. A przecież jednocześnie ogłosił w obecności wszystkich, że to ona, Zeynep, jest panią domu na tej farmie. Rozsądek mówił, by podpisała dokumenty i odeszła, jednak serce biło zbyt mocno, przywołując wspomnienia dawnej namiętności. W zmierzchu dnia, gdy wszyscy rozeszli się do swoich pokojów, Zeynep usłyszała pewne kroki na korytarzu.
Wiedziała, że to Halil. Drzwi do jej sypialni otworzyły się z głośnym trzaskiem, po czym Halil wszedł i przekręcił klucz w zamku. Na jego twarzy malowała się determinacja i cicha złość, choć w oczach płonęła też nienazwana tęsknota. Zeynep natychmiast się zerwała, zaskoczona i wściekła zarazem. Zeynep, gniewnie, podnosząc głos. Dlaczego zamknąłeś drzwi? Zadaję ci pytanie. Gdzie jest kanapa i składany parawan, które tu stały? Halil, z chłodnym spokojem. Miałem to usunięte. Zeynep rozejrzała się po pomieszczeniu. Dotychczas sypialnia była urządzona tak, by zapewnić jej i Halilowi oddzielne miejsca do spania, zwłaszcza odkąd powiedziała mu, że nie będzie jego żoną w żadnym tego słowa znaczeniu. Teraz kanapa zniknęła, a parawan, za którym mogła się skryć, również. Zostało tylko wielkie łoże z pięknie haftowaną narzutą. Halil, z przekąsem, wskazując na łóżko. Nie chciałaś zostać moją żoną? Jestem na to przygotowany. Mówiłaś, że nie będziesz tu spać ze mną, prawda? Zeynep rzuciła mu wrogie spojrzenie. Zeynep, musisz być szalony, jeśli myślisz, że kiedykolwiek położę się z tobą w jednym łóżku. W głosie Zeynep pobrzmiewała pogarda, ale i nutka niepewności. Od ich ślubu minęło już wiele burzliwych tygodni, a żaden z nich nie potrafił wyznać, co tak naprawdę czuje do drugiego. Zeynep, mierząc go wzrokiem. Zresztą to ty nie chciałeś się ze mną rozwieść. Więc jeśli chcesz, żebym została twoją żoną. Halil, zaciskając pięści, naprawdę będziesz moją żoną. Dziś wieczorem, przez chwilę w pokoju zapadła cisza, którą przerwało szarpnięcie zasłoną przez Halila. W bladym świetle lampy jej zielone oczy błyszczały gniewem. Halil, podbiegając do ozdobnej szkatułki i wyjmując stamtąd jedwabną koszulę nocną.
Podoba ci się? Kupiłem to specjalnie dla ciebie, Zeynep, z pogardą, cofając się o krok. To się nigdy nie stanie. Nie dotykaj mnie. Przysięgam, że walnę cię tym w głowę. Wzburzona uniosła najbliższą ozdobną poduszkę, jakby faktycznie chciała go zaatakować. Halil zrobił krok w jej stronę, lecz zaraz zatrzymał się i sam zaczął głębiej oddychać, starając się opanować emocje. Halil, łagodniejącym głosem. Uspokój się, proszę, uspokój się, nie chcę cię skrzywdzić. Zeynep, mierząc go wzrokiem. Dlaczego miałabym się bać? Nie boję się ciebie, Halil, tylko nienawidzę tego, jak mnie traktujesz. Mimo słów o nienawiści w jej głosie brzmiały też inne emocje, żal, tęsknota, a może i głęboko ukryta miłość. Chciała go spoliczkować i przytulić zarazem, chciała odejść i zostać. Z każdą sekundą Halil wydawał jej się bardziej nieobliczalny, a jednocześnie tak znajomy. Halil, odwracając wzrok, czy się boisz? Nie bój się, ja też już cię nie chcę. Nie tak, jak wtedy, kiedy łudziłem się twoim uczuciem. Nawet jeśli jesteś jedyną kobietą na świecie, nigdy cię nie dotknę, rozbrzmiało to w powietrzu jak groźba i kapitulacja zarazem. Zeynep zadrżała lekko, nie wiedząc, czy czuje ulgę, czy zawód. W jej głowie kotłowały się myśli, przecież wiedziała, że Halil wciąż ją kocha, dawał temu wyraz w każdym geście, nawet gdy ogłosił rodzinie, że to ona jest panią tej posiadłości. Ale równocześnie doprowadził do sytuacji, w której otrzymała od niego papiery rozwodowe. Chwilę później Halil odszedł od drzwi i przekręcił klucz w zamku. Po chwili ciszy uchylił je na oścież. Halil, spokojnie, choć z cieniem bólu w oczach. Jeśli chcesz, możesz wyjść. Nie musisz tu zostać, skoro tak bardzo mnie nienawidzisz.
Zeynep przygryzła wargę. Serce waliło jej jak oszalałe. Miała przecież te dokumenty rozwodowe, wystarczy podpisać i skończyć ten rozdział życia. Jednak widok Halila, który przed chwilą wydawał się tak pewny siebie, teraz wyglądał, jakby walczył z samym sobą. Czuła bijącą od niego mieszankę miłości i desperacji, drzwi były otwarte, ale Zeynep zrobiła coś zupełnie innego, niż sama po sobie oczekiwała, zamiast natychmiast wyjść, cofnęła się i usiadła na krawędzi łóżka. Zeynep, cicho, bez gniewu. Dlaczego tak ci na mnie zależy? Skoro dałeś mi wolną drogę, dlaczego jednocześnie niszczysz wszelkie wyjścia, prześladujesz mnie, sprowadzasz do tej sypialni, a potem mówisz, że nigdy mnie nie dotkniesz? Halil nie odpowiedział od razu. Milczał, jakby słowa uwięzły mu w gardle. Wreszcie zdobył się na odwagę, by spojrzeć jej w oczy. Halil, bo kocham cię, Zeynep. Kocham tak, że wolałbym sam podpisać wyrok na siebie, niż pozwolić ci odejść. A jeśli rozwód cię uszczęśliwi, jestem gotów go zaakceptować. Ale nie potrafię przestać walczyć o twoją miłość. W pokoju znów zapadła cisza, przepełniona napięciem, ale nie tak burzliwym jak poprzednio. Było w niej coś bolesnego i prawdziwego jednocześnie. W końcu Zeynep spuściła wzrok. Czy podpisać papiery? Myślała. Przez moment wydawało się, że to najprostsze rozwiązanie. Jednak przypomniała sobie wcześniejsze chwile, kiedy Halil bronił jej przed rodziną, kiedy poświęcał się, by ratować jej dobre imię, kiedy w ciszy nocy szeptał, że pragnie tylko jej szczęścia. Czy była w stanie odrzucić miłość, która wciąż tliła się w jej sercu pod warstwą gniewu i żalu? Wstała powoli, podeszła do drzwi i spojrzała na korytarz. Był pusty, cichy, jakby cały dom wstrzymywał oddech w oczekiwaniu na jej decyzję. Chwilę się zawahała, po czym przekręciła klucz w zamku, tym razem od wewnątrz. Zeynep, spoglądając na Halila, ledwo słyszalnie.
Chciałeś, żebym została. Zostaję. Ale nie myśl, że wszystko ci wybaczyłam. Nie myśl, że zapomniałam o swojej złości. Halil zadrżał, słysząc w jej głosie mieszankę determinacji i niewypowiedzianej nadziei. Oboje byli uwięzieni w sypialni, która dziś miała okazać się sceną nie tyle nienawiści, co rozgrywki między dumą a miłością. Czy ta pierwsza noc rzeczywiście okaże się wyjątkowa? Czy Halil zdoła przebić się przez mur gniewu Zeynep i na nowo wzniecić ogień w jej sercu? A może ran zadanych przez oboje nie da się już wyleczyć i papiery rozwodowe będą końcem tej burzliwej historii? Tego wieczoru nie padły już żadne inne słowa, choć wzajemne spojrzenia mówiły więcej niż niejedna kłótnia. Za drzwiami rozciągał się cały świat, w którym czekały niezałatwione sprawy, rodzina, oczekiwania i zasady. Ale w ciszy tej sypialni, przy ledwie palącej się lampie, między Zeynep i Halilem narastało napięcie, które mogło zrodzić zarówno nowy początek, jak i ostateczny koniec.